Subiektywny przegląd prasy, Sebastian Ignaciuk.
Tomasz Gławski.
I temat numer jeden w tym tygodniu to taksówkarze, czyli w końcu nie mówimy o ulicy Wschodniej, ale porozmawiamy sobie przez chwilę o łukowskich taksówkarzach. Konflikt, który trwa od kilku lat, teraz przybrał taką mocną fazę, ponieważ został w to wplątany burmistrz miasta, który, na którego w zasadzie poszedł taki donos do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa, że pan burmistrz ogranicza sobie y, działalność gospodarczą tychże taksówkarzy. Druga sprawa to, że taksówkarzom zabrano, znaczy zabrano, w zasadzie Z D M zdemontował budkę telefoniczną, w którym był słynny numer cztery dwójki. Więcej na ten temat na Podlasiu dwadzieścia cztery oraz w magnes T V. Kolejny artykuł, tym razem artykuł ze strony Łuków dwadzieścia cztery. Dramat na budowie, mężczyzna stracił rękę, w Łukowie nie było karetki. I w zasadzie ten tytuł mówi już o wszystkim, tak? Przedstawia nam sytuację, jaka zdarzyła się kilkanaście dni temu w Łukowie i na tym mógłbym zakończyć, ale powiem, że ten artykuł i inne artykuły na ten temat, które się pojawiły w różnych mediach, na różnych stronach internetowych, wywołały szereg dyskusji wśród mieszkańców powiatu łukowskiego i oczywiście Łukowa, czy w powiecie jest wystarczająca liczba karetek. Jak wiemy, tych karetek jest cztery, dwie w Łukowie i dwie w powiecie łukowskim. No tutaj była interwencja, tak, zabrakło karetki, mężczyzna nie dostał takiej pomocy, jaką pom-, jaką powinien dostać. No i właśnie, trwa dyskusja, czy dwie karetki w Łukowie jest to dobra liczba, czy powinno być ich więcej. Zapraszam do lektury wszystkich artykułów na ten temat.
Były dyrektor Piątki wraca do gry. Sprawa wałkowana od dwudziestego ósmego maja dwa tysiące trzynastego roku. Mianowicie chodzi o y, konkurs na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej numer pięć. drugiego lipca N S A wydał ostateczną decyzję. Efekt był taki, że zarządzenie burmistrza zatwierdzające uchwałę komisji zostało unieważnione. Czyli przez rok okazało się, że no w zasadzie bezprawnie pani Iwona Kmieć pełniła swoją funkcję.
Mhm.
Internauci pytają, co z tymi decyzjami, czy one są prawomocne, czy słuszne, czy ona mogła w ogóle cokolwiek robić, skoro została no, niesłusznie w pewnym sensie wybrana, tak?
Mhm. Ciekawostką jest na pewno, Sebastian, to, że na miejskiej stronie, na oficjalnym serwisie internetowym miasta Łukowa, a czy miasta Łuków, czy miasta Łukowa?
Miasta Łuków. Miasta Łuków.
Miasta Łuk-, Łukowa, Jest taki, nie, nie powiem, że artykuł, ale informacja.
Zaproszenie.
<laughs> Konkurs.
Konkurs.
Konkurs. Jest informacja o konkursie na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej numer pięć. I tutaj jest szereg takich wymagań, jakie należy spełnić, by zostać dyrektorem. No i pytanie, kto tym dyrektorem zostanie. Ciekawe, czy na przykład pani Kmieć jeszcze raz będzie mogła zostać tym dyrektorem. Tym razem, powiedzmy, to wszystko odbędzie się zgodnie z prawem.
Będzie już legalnie.
No ciekawa sprawa.
Ja tutaj jeszcze pozwolę sobie zacytować wypowiedź Jerzego Kołodyńskiego, który powiedział tak. Decyzja sądu pokazuje, że udało mi się wygrać z niesprawiedliwością łukowską i udowodnić, że komisja i burmistrz nie mieli racji. Słyszałeś o niesprawiedliwości łukowskiej?
Mhm.
Ja, nie raz.
Czy w Łukowie odbędzie się referendum? Pyta się Podlasie dwadzieścia cztery. Dobre pytanie, ponieważ jak wiadomo powstała grupa inicjatywna licząca ileś tam osób, która ma sześćdziesiąt dni na uzbieranie około dwóch i pół tysiąca podpisów w tejże sprawie. Referendum miałoby dotyczyć y, obniżenia stawek za śmieci. Jak wiadomo, obecnie mamy stawki w wysokości dziesięć i siedemnastu złotych, natomiast ta grupa uważa, że są to stawki za wysokie i oczywiście w drodze referendum chciałaby uchwalenia niższych stawek. Ale pytanie, czy będzie referendum, czy nie, na Podlasiu dwadzieścia cztery będzie można sobie o tym poczytać.
Małe referendum musiało być także w Łukowskim Klubie Piłki Nożnej Orlęta Łuków, gdyż nastąpiła zmiana na funkcji trenera pierwszej drużyny, czyli trenera seniorów. I kto został? Słyszałeś w Łukowskim Internecie?
Oczywiście, oczywiście słyszałem, kto został selekcjonerem.
Selekcjonerem został Stanisław Chudzik, który do tej pory pełnił funkcję asystenta pierwszego trenera, czyli Pawła Gruli. Paweł, z tego co mówią plotki, został przeniesiony do młodzików bądź juniorów, czyli dalej będzie rozwijał swoją karierę. W imieniu redakcji życzymy wielu sukcesów Staśkowi, no żeby ta pozycja w przyszłym roku była no, dużo wyższa niż w tym, co nie będzie skutkowało drewnianym magnesem.
Stachu, trzymaj się.
Powodzenia.
Pokaż ryba łeb, okejkę. O. Sebastian, czy ty wiesz, kto to jest Oleńka, Bohun, Zagłoba i Kmicic? Znaczy wiesz, bo już widzisz, tak?
Wiem, wiem. Widzę.
Już widzisz, co mam przygotowane.
Widzę dobry temat dla pana Janusza Jastrzębskiego.
Yy... A ciekawe, ciekawe. Ja powiem tylko tyle, że są to nazwy czterech busów należących do łukowskiego P K S u. No i takie właśnie busy będą latały sobie chyba po powiecie łukowskim. No taki sposób sobie na promocję znaleźli w starostwie powiatowym. W sumie jest to jakiś, jakiś pomysł, ponieważ od kilku lat mamy już pociąg Łukowianka. Więc teraz na przykład będziemy mieli Oleńkę i będziesz miał do wyboru Oleńkę czy Łukowiankę.
No, nie wiedziałem, widzisz? A na samochodach służbowych powinno być Ulrich von Jungingen.
Wspomniałem Jana Janusza Jastrzębskiego, naszego Don Kichota. Dawno nie było, chyba był na jakimś rajdzie. Zacytuję dwa wersy jednej długiej fraszki i zachęcę do dalszego czytania. Pachną żłoby i koryta, a nawet nie ćwierć elita. Kogo to dotyczy, trzeba sobie przeczytać dalej. Później sobie przeczytasz.
Mhm.
I druga fraszka. Znowu pana burmistrza, już czwarty raz chyba w tym przeglądzie wspominamy.
Ale burmistrza Fraszka czy pan?
Pierwszy burmistrz Łukowa to grodu od nowa. Tylko Stanisław Osypiński może popsuć szyki, jeżeli się weźmie za demontaż kliki.
I tym optymistycznym akcentem podpadłem.
To podpadłeś.
Znaczy, że miłe, że fraszka taka, wiesz, że pan Janusz wrócił, optymistyczny akcent naszego programu i tym optymistycznym akcentem kończymy przegląd prasy.
A, tak, tak, tak. Kurczę, zaćmiło mnie. Do zobaczenia.